To panie marszałku, jak już o X-ie i o testowaniu zaufania i przyjaźni, no to co pan myśli o tym X-owym starciu Rubio, Sikorski i Musk?
Przede wszystkim myślę, że pan minister Sikorski napisał prawdę. Jestem dumny z tego, że mamy takiego ministra spraw zagranicznych. Napisał prawdę, zrobił to nie w tonie konfrontacyjnym, tylko wymianę informacji. Przedstawił fakty, co do których trudno mieć wątpliwości. Polska rzeczywiście płaci za ukraińskiego Starlinka. Jeżeli natomiast chodzi o odpowiedź pana Muska na to, co napisał pan minister Sikorski, nazwanie go małym człowieczkiem, w oczekiwanie, żeby się zamknął, uważam, że Musk powinien przeprosić polskiego ministra spraw zagranicznych za to, co napisał, bo Polska jest dumnym krajem i nie pozwoli nikomu, niezależnie od tego, ile miliardów ma na koncie, poniżać siebie, swojego rządu, a nie odzywać się do nikogo, kto jest przedstawicielem Rzeczpospolitej Polskiej w taki sposób, jak jakiegoś chłystka, którego spotkał gdzieś na ulicy w dziwnych okolicznościach.
Subskrybuj po więcej.